Dobra, dzisiaj Wam pokażę szybciutko, jak ten projekt z akumulatorem Parkside'a wyszedł w połączeniu z drukarką trzy D. I powiem Wam, że spoko to wyszło. Tutaj jest wydruk pomalowany już takim specjalnym lakierem do zderzaków. Świetnie pokrył transparentne tworzywo. Także to jest wielka zaleta tego. I użyłem tak o. Co prawda nie są tu piękne śruby imbusowe, które można by zastosować przy tym projekcie, ale użyłem coś takiego. Dlaczego tu są nakrętki z podkładkami? Ponieważ te śruby by, były troszeczkę dłuższe i wystawały mi poza tutaj tą całą obudowę, więc musiałem zrobić taki jakby dystans. No i wygląda to jak teraz widzicie. Do końca nie wchodzi mi jeszcze, bo te blaszki, które tam są pod spodem, muszę je troszeczkę skrócić i wtedy pięknie się tutaj zatrzaśnie. Przycisk, który użyłem tutaj, to jest dwunastowoltowy przycisk on-off. Dostałem go od mojego znajomego z YouTube'a, także sprawdza się zarąbiście. Złączę D C jacka i to wszystko. No i teraz mogę sobie tutaj podpiąć tą lutownicę kolbową T dwanaście i używać w każdym miejscu praktycznie, gdzie to tylko jest możliwe z takim akumulatorem Parkside'a. Jak to działa po włączeniu, już Wam pokazuję. Widzicie, przycisk jest, słuchajcie, na dwanaście wolt. Bateria, akumulator jest dwudziestoojednowoltowy. Oczywiście tam wiadomo, że będzie napięcie spadało w miarę używania. I trzeba było tutaj użyć rezystora, żeby tej diody nam nie zjarało. No jak widzicie, działa to bardzo fajnie, nie? Czyli gdzieś sobie stawiamy długi kabel do lutownicy i lutujemy mobilnie. Taki projekcik. Bez drukarki trzy D nie byłby możliwy. Dlatego, jeżeli ktoś się zastanawia nad drukarką trzy D, powiem Wam szczerze, że to jest przepiękny zakup i polecam każdemu. To tyle, pozdro, trzymajcie się.